Svinarski.
Bardzo dziękuję. Dzień dobry. Słuchajcie, bez wątpienia w tym roku jakby w wyborach chodzi o młodych. Starych ludzi, 50-60-latków już się raczej nie da przekonać do innych poglądów. Natomiast jest na rynku, co roku zresztą na niego wchodzi, mnóstwo młodych osób, które nie do końca wiedzą, czy im bliżej do PiS-u, do PO, czy może jeszcze gdzie indziej. I słuchajcie, miejsce, w którym ja się znalazłem, pozwala mi przyjąć taką wyjątkową optykę, bo jeszcze jestem młody, a już jestem stary, jako rocznik 90. Także mając te 33 lata, wciąż doskonale rozumiem ludzi młodych i to, gdzie stoją. Po pierwsze, większość moich kolegów, to jest jakby z trzech powodów, wciąż ma 20, 20 parę lat, a to z tego tytułu, że środowisko twórców internetowych, w którym się na co dzień poruszam, to są ludzie zazwyczaj młodzi, więc często się z nimi spotykam i jakby dzięki temu też ich rozumiem. Po drugie, na co dzień mieszkam z 22, 23-latką i 25-latkiem. Jak to się stało, że zamieszkaliśmy razem i mam takich współlokatorów chwilowo? Nie wchodźmy w szczegóły. Natomiast rozumiem ich optykę i słyszę ich codziennie. Jakbym wam jeszcze powiedział w ogóle, z kim mieszkam, a jedna z tych osób to Marcin Dubiel, to w ogóle myślę, żebyście się bardzo mocno zdziwili. Także słuchajcie, ja jeszcze pamiętam, jak to jest mieć 20 lat i mieszkać w Polsce. I to jest trochę tak, że ogólnie spore rozczarowanie pogania kolejne spore rozczarowanie. Długo się nad tym zastanawiałem, dlaczego młodzi ludzie nie chodzą do wyborów. I nie mówię, że wszyscy, ale można powiedzieć, że regułą jest, że więcej nie chodzi niż chodzi. I zastanawiałem się, dlaczego tak jest. Doszedłem do następujących konkluzji. 1. Mają dość bycia okłamywani, bo od dziecka słyszymy bajki o świętym Mikołaju. Słyszymy, że nie warto dyskutować ze starszymi. Słyszymy, że jak będziemy się dobrze uczyć, to potem będziemy mieli dobrą pracę, która pozwoli nam godnie żyć. O tym, że rządzące nami elity to tak naprawdę mają na celu nasz interes, a nie swój. No jakby dorastając widzimy, że to wszystko często okazuje się nieprawdą. I za każdym razem no, ten Matrix jakby się chwieje i ta fasadowość wychodzi. I wreszcie dwa, dlaczego nie chodzą do wyborów, to dlatego, ponieważ czują, że nic nie mogą zmienić. Czują taką beznadzieję, że ich głos mało waży.
I faktycznie poza tym, wiecie, no nawet jak oddamy na kogoś głos, no to ostatnie kilkanaście czy kilkadziesiąt lat po 91 pokazywało, że przychodziły kolejne to partie, które miały jakieś ambitne cele, a potem wiele się nie zmieniało w sumie. Więc to tą beznadzieję jeszcze bardziej podtrzymuje wśród młodych osób. I miałem dzisiaj długą rozterkę. Jak to wszystko ubrać w słowa, żeby nie wyjść tu na jakiegoś mega fanboya Sławka Mentzena. Ja po prostu lubię, słuchajcie, dokonywać analiz, jakichś takich dekonstrukcji. I różne zjawiska, które się wokół mnie pojawiają, no, budzą moje zainteresowanie i zaczynam się zastanawiać. Myję zęby i myślę, dlaczego jest tak, jak jest. Idę z psem i myślę, dlaczego ten Mentzen jest taki popularny na TikToku. I słuchajcie, mam nadzieję, że nie urośnie mu dzisiaj w związku z tym za bardzo ego, ale ja myślę, że on jest świadom tych mechanizmów. Wracając do młodych, bo tu na chwilę troszeczkę odpłynąłem. Dlaczego oni nie głosują? Słuchajcie, to się może teraz trochę zmienić, bo widzę naprawdę jakościową zmianę. I widzę też podejście wielu młodych osób. Zresztą jak spojrzymy tutaj, to myślę, że średnia wieku no nie jest taka jak na przykład na kongresie PiS. Więc przychodzi, słuchajcie, młody facet, tak, tą zmianę trochę powodując, i mówi to, co myśli. Przychodzi facet, który nie boi się powiedzieć, że zlikwidowałby 500+. Gdzie generalnie wszystkie opcje dzisiaj chciałyby te świadczenia utrzymać, a niektóre jeszcze zwaloryzować na 700 czy 1000+. A on mówi, żeby zlikwidował. Więc co się teraz dzieje? No nawet PO, które było od samego początku wielkim przeciwnikiem 500+, potem jak sobie policzyło, że bardziej się opłaca być jednak za, no to teraz uważa, że te 500+ trzeba utrzymać, jak oni dojdą do władzy, to utrzymają, prawda? I młodzi ludzie, którzy no, rozumieją, jak działa świat, no nie wszyscy, no ale ci mądrzy, rozumieją, że rząd nie ma swoich pieniędzy, więc żeby dać nam 500, wpierw musi zabrać 600 albo 700, bo cała machina jest dość nieefektywna, trochę przejada. Oni słyszą Mentzena, który mówi, a ja wam zabiorę, i zaczynają drapać się po głowie. I myślą sobie, myślę tak. Kurczę, z jednej strony facet wygląda jak polityk, chodzi pod krawatem, w garniturze. Mówi jak polityk, bo bardzo poprawnie i w sumie mało, mało często tego młodzieżowego takiego używa języka. Bardzo często jest to język oficjalny. Ale z drugiej strony mówi to, co myśli. Nie ściemnia. A przecież ściemnianie wpisuje się w DNA polityka. I tu wprowadza się właśnie nową jakość w podpunkcie wszyscy ściemniają. A więc młodzi już może trochę chętniej pójdą do urny.
Dotychczasowy stan rzeczy można by było sparafrazować takim żartem. Przy obecnej jakości kandydatów pójście na wybory można porównać z wizytą w domu publicznym w celu wybrania sobie żony. I tak mam wrażenie było trochę do tej pory. Odnośnie zagadnienia nic nie mogę zmienić. Gość pokazuje, że przychodzi spoza układu. Nie namaściły go żadne polityczne siły, ani żadne służby, czy nasze, czy zagraniczne. I słuchajcie, uzyskuje spore wyniki. To znaczy wprowadza jakieś zmiany, coś zmienia. Więc tu udowadnia, że jednak da się coś zmienić, będąc zwykłym facetem. Z podobnego założenia wychodzę i ja, bo mimo że, słuchajcie, nie mam ambicji politycznych i nie planuję startowania w żadnych wyborach, to uważam, że sporo zależy ode mnie. Uważam, że my możemy dużo zmieniać jako zwykli obywatele. Ja na przykład poprzez mój kanał, który ma 932 tysiące śledzących go osób, mam duży wpływ. I wiele rzeczy mnie od dziecka irytowało. Cieszę się, że mogę w mniejszy lub większy sposób na niektóre z nich oddziaływać. I właśnie dlatego Sławek ma największe poparcie wśród młodych ludzi. Ludzi, którzy jeszcze chcą coś zmienić, którzy wierzą, że da się coś zrobić i dlatego ma też tyle milionów wyświetleń co miesiąc, bo on po prostu mówi jak jest. I słuchajcie, odnośnie mówienia jak jest. Ostatnio oglądałem sobie chyba Śniadanie u Rymanowskiego i tam oprócz Mentzena i paru innych gości był jeszcze, z tego co pamiętam, Radosław Fogiel, polityk Zjednoczonej Prawicy. I pan Fogiel wcale nie mówił gorzej od Sławka. To znaczy naprawdę wykształcony facet, o wielkiej kulturze osobistej, inteligentny, świetny orator. I tak się zastanawiałem, kurczę, w czym on tak naprawdę, w czym jest gorszy od Sławka, czym się różnią? I jako widz próbowałem to rozstrzygnąć. I po paru chwilach zrozumiałem, na czym polega różnica. Wreszcie ją zauważyłem. Otóż Sławek za każdym razem, jak był pytany przez Rymanowskiego o coś, to nawet jeżeli to były niewygodne, trudne pytania, to mówił to, co uważał. To nie za każdym razem przynosi, słuchajcie, popularność. Natomiast pan Fogiel, kiedy był pytany o coś, jakieś niewygodne, partyjne pytanie dostawał od prowadzącego, kluczył, odwracał kota ogonem i generalnie przedstawiał sytuację tak, jak ona była zupełnie inna. Czy wybrnął? Wybrnął, ale to było mega nieautentyczne. I to, co różniło pana Fogla od Sławka, to to, że on po prostu nie był samodzielnie myślący. I to jest przykre u bardzo wielu polityków dzisiaj, że oni nie wychodzą i nie mówią to, czego myślą, tylko mówią to, co nakazuje ogólna narracja ich danej partii. I to strasznie wkurza, bo przez to polityk kojarzy się z osobą, która kluczy, jest nieszczera i zaraz was oszuka. No bo jak pytacie polityka o prostą kwestię, tak, gdzie białe jest białe, a czarne jest czarne, on mówi na odwrót, to jak można mu ufać?
Więc ten ewenement Mentzena wyróżnia się nie tylko poprzez to, że on mówi to, co myśli, ale także jak to komunikuje. Czyli na TikToku, Facebooku, YouTubie, no, gdzie generuje, myślę, grube miliony wyświetleń miesięcznie. I jak to, słuchajcie, wyglądało do tej pory, jeżeli chodzi o polityków? Bo tutaj ten technologiczny element, który odmienia nam właśnie scenę polityczną, jest, uważam, wielkim przełomem. To jest coś, czego nie było nigdy na polskiej scenie politycznej. Jak do tej pory politycy się pojawiali na scenie? Więc no, jak oni mogli coś zmienić? Pojawiali się w ten sposób. Partia, służby, jakaś grupa interesu wypatrywały sobie młodych, zdolnych ludzi. I takich ludzi z potencjałem następnie jak z gliny lepili i instalowali w różnych organizacjach. W programach w radio, w telewizji. Establishment obsadzał różne stanowiska swoimi ludźmi. Później części szło lepiej, części szło gorzej, niektórzy się dogrzebali do Sejmu, no wiecie, na zasadzie takiej naturalnej selekcji. I dopiero pojawienie się mediów społecznościowych zdemokratyzowało dostęp do polityki. Ludzie, którzy potrafią mówić jak jest, trafiać w sedno, dobrze opisują rzeczywistość, jak Bosak, jak Mentzen, zaczęli skupiać uwagę innych. I pazerne na wyświetlenia algorytmy mediów społecznościowych podłapują takie treści, które się dobrze oglądają, które mają wysoki watch time i proponują innym. I dzięki temu na przykład film Sławka robi milion wyświetleń, a film pana Fogla pewnie by zrobił 10 tysięcy wyświetleń. Gorzej by się oglądał. I właśnie w ten sposób pojawiają nam się politycy, pierwsi politycy na naszej polskiej scenie, którzy pochodzą bezpośrednio od ludu. Bo polityk, który jest cały czas oglądany przez setki tysięcy ludzi i który ma wielkie poparcie, jest niemalże celebrytą w internecie, to nie jest tak, że on dostał namaszczenie od jakiegoś prezesa czy jakiegoś funkcjonariusza. Nie, on przychodzi bezpośrednio od ludzi. I tak w przypadku Sławka trochę jest, że on się wspina po szczeblach swojej kariery politycznej dzięki swojej popularności. A kto z nas na przykład przed tym, jak wybory wygrał prezydenckie, znał takiego polityka jak Andrzej Duda? Ja nie znałem. Nagle się wziął skądś i został prezydentem. A kto spoza środowiska bankierskiego znał pana Mateusza Morawieckiego? Też nikt go nie znał. On został w pewien sposób namaszczony, mianowany i nagle uzyskał stanowisko. Więc to nie jest tak, że oni się pieli i zdobywali coraz większą popularność, grając, tak jakby to powiedzieć, nie wiem, coraz większe koncerty, aż w końcu zagrali na Narodowym, tylko oni się skądś pojawili. I to jest ta wielka zmiana. Ostatnie, co chciałem powiedzieć, to słuchajcie, że Ja już to powtarzałem, ale powiem jeszcze raz, że dla mnie istotna jest w zasadzie polityka gospodarcza i geopolityczna. Ważne dla mnie jest to, czy Polska będzie przyjaznym dla robienia biznesu miejscem, gdzie Polacy będą mogli się łatwo bogacić, czy nie. I czy będzie w miarę niezależna, czy będzie dalej kolonizowana gospodarczo czy politycznie. Nigdy nie należałem do osób twardogłowych i uważam, że nie ma partii całkowicie złych i całkowicie dobrych. Świat nie jest czarno-biały. I rozumiem, jak kiepskim projektem był na przykład Nowy Ład, który razem ze Sławkiem krytykowaliśmy na moim kanale ponad rok temu, ale umiem też docenić na przykład Baltic Pipe, który mimo wszystko wprowadza jakąś tam dodatkową niezależność od rosyjskiego gazu. Więc to nie jest tak, że dla zasady ja wszystko, co robi obecny rząd, będę krytykował, a wszystko, co robi jakaś inna partia, będę gloryfikował. No, uważam się za osobę rozumną. Więc bardzo irytuje mnie taka postawa, jaką widzimy na przykład w dwóch największych telewizyjnych stacjach. To znaczy jedna stacja zawsze gloryfikuje to, co robi PiS i krytykuje to, co robi PO, a druga wręcz przeciwnie. Chwali Donalda Tuska, natomiast wszystko to, co robi rząd, jest złe. I czy tak powinno to wyglądać? Nie. Z tą myślą chciałbym Was zostawić. Świat to nie jest film Marvela dla trzynastolatków, nie wszystko jest czarno-białe. Ja dziękuję za uwagę i życzę wielu wspaniałych inicjatyw.
Dziękujemy bardzo. Paweł Svinarski! Nim zaproszę na scenę kolejnego gościa.